Okej, widzowie, już zrobiłam jedzonko. Jesteśmy już tutaj na miejscu i będziemy teraz jeść. Tak. Mam tutaj taki jogurcik. No i um, poczekajcie. Takie coś tu, um, tak. Um, to teraz może pierwsze zjemy. Takie chipsy, takie, um, nie wiem, jak takie to jest ten, ale te są takie popcornowe, a te tak całkiem już nie wiem. Mm, bardzo pyszne. To może jako pierwsze zjem. Znaczy, nie, tylko moje dzieciaki. Zaraz mm, ja mu to otworzę i zjem i wtedy będę dalej filmować. Dobra. Okej, już jest y, Max gotowy. O, um, teraz zjem trochę tak chipsów. Okej, teraz jemy sereczki, <clears throat> czyli trochę dostanie Max. Tak, no, z, z jego łyżeczki, tylko um, nie wiem, czy ja ją mam chyba, nie mam ją ze sobą, albo, ale okej, to hmm, ja to szybko otworzę i wam pokażę do środka. Zaraz. Okej, tak to już tak wygląda. Oczywiście paczkę trzeba ten obrezać, żeby nic nie zmarnować, to tak szybko to ten wrzucę, no i to zaraz. Hmm, tutaj nigdy nie było śmietnika, do tego to leży tam gdzieś, no tak. Hmm, tak to wygląda. Ja na chwilę spróbuję. No, bardzo dobre. Przypomina mi się tak dokładnie. Tak samo jak ten normalny. No. Czuć tam mm, trochę coś innego. No tak, czuć tam coś, co pisało tam pasy, tylko to nie było po polsku. Było to w Niemczech zostało kupione. Tak, em, ja to jeszcze szybko dam spróbować Maxowi i mm, em, dam wam znać, jak to jemu smakowało. I wtedy to do końca zjem, czyli do zaraz. Oczywiście, że widzowie tego nie mogę całego zjeść, bo zapomniałam wam już powiedzieć. To co em, dzisiaj em, em, wszystkiego mam, nie? To też spróbuję dawać, czyli tylko te serki. Jak ktoś nie zna tych serek, to nie wiem, takie nie wiem, czy je znam, ale chyba, ale chyba znam. Tak. Mm. Um, poczekaj, zaraz zobaczymy. Okej, widzowie, już tutaj mam przygotowane. Pierwszy raz próbuję. Mm. To chyba inne, nie?
Aha, no, bo to, bo to też jest tym samym. Tylko że inaczej smakuje. A przy, i przy tym innym serku moje Maxowi się to bardzo ten mm, smakowało. Tak teraz jemu dam też spróbować. Tak wygląda to i dam jemu zaraz spróbować. Zaraz. Okej. Smakowało dobrze. Okej. Mm, mm, no tak, dajcie mi to zjeść i zaraz się widzimy. Okej, widzowie, um, mam już dzieciaka. Dzieciaczek ten mm, usnął, dlatego muszę jakoś tutaj wszystko podźwignąć. O tak, jakoś podźwignęłam. Okej, już jesteśmy tutaj na łóżeczku. Tak, zrobiliśmy to na łóżeczku. Tak, ym, no i jak dzieciaczek, jak dzieciaczek wstanie, to wtedy może jeszcze tak coś nagram. Ym, to zaraz, bo wiem dokładnie, jak on po prostu tak randomowo usypia, to zaraz wstanie. Powiedzcie, czy możecie powiedzieć może w komentarzach, czy Max jest słodki? Jeszcze jeden, jeden, którego przyłapałam, który chciał <laughs> dojść do jedzenia. No tak, to widzimy się zaraz. Widzowie, albo nie miałam tak za bardzo racji. Dzieciaczek już od parę minut śpi, czyli trzeba być trochę tak cichutko. Tak jak zwykle, sorry, mówiłam wam, że coś tam. Tak, dlatego trochę spaceruję po domu. No tak, i możecie tutaj być z nami. Czyli pospaceruję trochę, żeby mógł po prostu lepiej spać. Albo to też parę razy przychodzi, jak nie ma swoich czasów do spania, to też zaraz się obudzi. Tak. <clears throat> To ten, ja, ja jeszcze zobaczę, może parę minut jeszcze dłużej zostanie, to tak, to to zaraz. Okej, widzowie, już się obudził dzieciaczek. No tak, tutaj pięknie spał sobie. Obudził się. Tak. I teraz zobaczę. Jeszcze raz, co miało tak w plecaku. Ja szybko zobaczę i zaraz się widzimy. <clears throat> Okej, widzowie, teraz dam się trochę jeszcze dzieciaczkowi po... Zaraz się dam dzieciaczkowi pobawić, jak pierwsze. To jeszcze spróbować, nie mogę zapomnieć. <clears throat> Tak, takie coś, nie? Takie coś, to tu jest tak w Niemcach w Caritasie kupiłem, to jest używane. Chyba wiem, dlaczego to jest tak, bo to chyba jest tak zepsute. No tak, ja to jemu spróbuję teraz szybko ubrać i tak, no to zaraz. Patrzcie, tutaj jeszcze pofilmuję wam, co ten mały bubu tutaj robi. Tak.
Bardzo słabo on. Okej, widzowie, teraz um, odkryłam bobaceczka. Czekajcie, um, no tak. Tu piękniutko odkryty. Teraz spróbuję mu nałożyć te dwa rzeczy. Ok, tutaj już um, rozebrany Max. <clears throat> Tak. Um, gdzieś tam mam jeszcze jednego. Tak, jednego. Patrzcie, tutaj słodziutki. <clears throat> Tak, um, teraz szybko mu to ubiorę. No, okej, widzę, już jest gotowy. Czyli może jest za duży, patrzcie, jak to naprawdę wygląda. Poczekajcie, tak. Ja tak może po prostu pokręplować. Poczekajcie, a ja mu to pokrępluję. Pokręplować się tak fajnie nie da. Ja nawet zapomniałam o tym, ale teraz nałożę to jemu też. Nawet chcę teraz spróbować magię zrobić. Czekajcie i... Widzowie, nie udało się. Spróbowałam już wszystkie sposoby, ale jeszcze to nie koniec. Mam takie, takie coś, ale to chyba też nie będzie pasować, nie? Czekajcie. Nie, te, też widzowie nie działa na to. Odłożę. Um, hmm. Patrzcie, jak um, Max ma fajnego misia. Patrz, patrzcie, co on umie. Czekaj. Takie robi tutaj odgłos, tak. <clears throat> Um, no i jeszcze miałam jedno takie pytanie. Czy by, by ten mogło, chcieliście, żeby też z tą lalką robiłam filmy? Dajcie znać w komentarzach. Ok, i teraz będę kończyć film. Um, no to bardzo zostawcie proszę suba. Dochodzimy, ten dobijamy już prawie dwieście, no i pa.